Czy zgolę głowę na sto tysięcy subskrypcji? Czy moja żona zacznie pojawiać się na kanale? No i pytanie, kurczę, które pojawia się wszędzie, czy mam kontakt z Dmitrem? Wy zadajecie pytania na Instagramie i ja odpowiadam tutaj. Dzień dobry. Zacznijmy. Od jak dawna bawisz się w D J-kę i czy będzie znowu jakiś set wrzucony na kanał? Jeżeli chodzi o moją fascynację muzyką, ale bardziej muzyką elektroniczną, no to to jest już od ponad dwudziestu, jak nie dwudziestu pięciu lat. Z D J-ką, wiecie, jest tak, że to jest bardziej moje takie hobby i traktuję to jako taki, taką terapię. Jak je, coś się dzieje, jak mam jakiś gorszy dzień, odpalam sobie swój zestaw, ściągam nową muzykę. Nie słucham wcześniej kawałków, nie robię przygotowań, tylko staram się na pełni freestylu to wszystko sobie gdzieś połączyć. Piszcie, czy chcielibyście zobaczyć drugi set. Ci, co nie widzieli, podpinam tutaj. Z miłą chęcią coś bym dla Was stworzył. Chodźmy dalej. Mieszkasz chyba w szeregowcu lub bliźniaku. Czy polecasz taki dom? Wolałbyś zwykły jednorodzinny. Dobrze wykminiłeś. Jest to dom bliźniak, połączony garażem. Na całe szczęście działka pięćset metrów, dom około stu dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. Czy chciałbym mieć dom jednorodzinny? Oczywiście, żebym chciał. Tylko mam dwójkę dzieci, które chodzą do szkoły podstawowej, więc dla mnie istotne było, żeby w miejscowości, w której mieszkam, ta, ta podstawówka była. Były jakieś sklepy podstawowe, żeby nie jeździć nie wiadomo jak daleko do Wrocławia. Więc może kiedyś dom jednorodzinny, ale to w okolicy jakiejś większej aglomeracji. To jestem rodzicem i muszę zadbać o to, żeby dzieci bezpiecznie wróciły ze szkoły, bezpiecznie się do niej dostały i miały te zajęcia dodatkowe, żeby mogły się rozwijać i nie odczuwały tego, że mieszkamy poza Wrocławiem. Chyba odpowiedziałem. Idziemy dalej. Co się stało z resztą domowego piwa? Nie wiem. Wypiłem część, część rozdałem, ale w dużej części, no takie super to piwo było, więc no, no, nie, nie mogłem się oprzeć. W materiale, w którym produkowałem to piwo, na końcu całej produkcji należało przed kapslowaniem dorzucić takie dropsy, które mają chyba, z tego co kojarzę, cukier i miały prowadzić dodatkową fermentację w środku i nagazowanie. I tutaj mam to piwo, który, do którego dropsa nie naładowałem, nie włożyłem, oznaczone X-em. Tu mam piwo regular, perfect i tu mam piwo takie kryzysowe, nie? Z dolnej partii, z lewka. Więc zobaczymy, czy rozróżnię, które jest które, czy w ogóle są jakieś różnice smakowe, bo często pytacie, czy czemu tego nie pokazałem i tak dalej, i tak dalej. No to czas najwyższy. Ech, idę od tej strony. Ja myślę, że w smaku one będą podobne. Ja chyba muszę zwracać uwagę bardziej na ten stopień. Chociaż nie, jak tam był cukier. Czuję różnicę już pomiędzy tymi dwoma.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale yy, jest jakby mniej świeże to piwo. Jest takim piwem bardziej yy, zgazowanym, dlatego chyba nie ma gazu, tak mi się wydaje. Te dwa są bardziej świeże. W tych dwóch nie odczuwam jakiejś większej różnicy. To jest fajne piwo. Z tych trzech wydaje mi się, że to jest najlepsze.
Mhm.
To, to jest takie piwo średnie, a te jest najgorsze. To jest piwo w pełni legit, piwo kryzysowe. Wiesz, gdybyś mi nie powiedział, że to jest piwo bez dropsa i tak dalej, smakuje świeżo, jest okej, ale te się wyróżniają po prostu.
Pod, na środku jest bez dropsa.
Mhm.
To jest zlane z końcówki, bo jest z kropką, a tamto jest ok.
Kwestia jest tego typu, że to rzeczywiście to, że oznaczyłem to z dna, ma to wpływ. Ma to, ma to dużo, dużo robi. No dobra, no to sprawdzone. Dziękuję. A kolejnym pytaniem było pytanie, od razu wykorzystam odnośnie, mm, co na to moja rodzina, że nagrywam w garażu. Zadowoleni, bo mają mnie blisko. Dobrze mi się tutaj działa. Jak trzeba coś szybko nagrać, coś odpalić, nagrywanie puzli, Lego i tak dalej, super komfort. Ja się tu dobrze czuję. Bardzo dziękuję. Lecimy dalej. Myślałem, że to będą większe różnice. Ale jak mam cię tu, Przemo, to może jakieś pytania jeszcze związane z tobą, co?
Może nie?
Ile kosztowało wesele?
Wystarczająco.
Wystarczająco, Przemo mówi. Idziemy do następnego pytania. Przemek, czy żona pozwoli ci występować?
Nie, to jest mój ostatni miesiąc, także do końca miesiąca jestem, a od czerwca znikam.
Słyszeliście, także R I P Przemek. Czy Przemo jest obecnie od wszystkich aspektów technicznych na kanale, czy trochę mu pomagasz?
No wiadomo, jak każdy twórca, Łukasz przychodzi na gotowe, dostaje zmontowany film, gotową miniaturę, gotowy tytuł, gotowy opis, on tylko później to wstawia i zbiera całą śmietankę.
Kurna.
Nie no, tak całkiem serio to e, miniaturę robimy wspólnie, nad nimi wspólnie kminimy.
Jeżeli chodzi o montaż, Przemo, ale
Tak, ale od jakiegoś czasu przez to, że no nie oszukujmy się, mamy zadol, mamy dużo nagranych filmów, które nas pochłonęły mocno czasowo pod kątem realizacji.
nazwijmy rzeczy po imieniu.
Wstępnie, wstęp
Przemek długo montuje, ale dobrze montuje, więc żeby przyspieszyć proces, ja też montuję. Jak jest na przykład duża surówa, siadam, wycinam najważniejsze, znaczy pozbywam się jakby powietrza, ściepów i finalnie ląduje to do Przema.
ściepów.
Chociaż już przez ten czas, jak razem wspólnie tutaj jakby działamy, to chyba jeden materiał wyszedł spod mojej ręki i to chyba były piwa, nie?
Całkowicie tak, a tam też duży wkład był w cateringach jednej i drugiej części oraz w tej jaskini za korzeniami.
Tak, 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 tak. Są materiały, które ciężko jest zmontować osobie, której nie było w trakcie nagrań, a ja po prostu to ładnie po, chronologicznie wszystko poustawiałem. Ale zajebiście w ogóle. Mamy dwa mikrofony, a mówimy do jednego. To jest kurna niezła patologia w tej firmie.
Tak, no.
Eee, jedno z pytań jeszcze, jak tu jestem i jest dobry dźwięk, było o to, czy będą y, jakieś wyzwania z żoną. Nie wiem, ale zadzwońmy.
No co tam, kochanie?
No cześć, Dziubek.
Cześć, kochanie.
Eee, pytanie, bo widzowie pytają, czy będziesz chciała wystąpić w jakimś odcinku ze mną?
Nie, ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Eee, tam świetnie się nadajesz.
Nie, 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 nie. Ja mam swoje, swoje do zrobienia, wy działajcie razem, ale życzę powodzenia i trzymam kciuki za wszystkich, którzy będą uczestniczyć.
Dobra. Dzięki, Miśka. Ja myślę, że to trzeba rozwiązać inaczej. Ja ją przekonam. Piszcie, widzowie, czy byście chcieli.
On się nie zgodzi.
Zgodzi się.
Zgodzi.
Pytanie jest takie, czy jest jedzenie, którego w dzieciństwie nie znosiłeś, a dzisiaj ci smakuje? Kiedyś bardzo nie lubiłem zupy flaki. Kojarzycie? Dzisiaj uwielbiam. Kiedyś nie jadłem salcesonu, dzisiaj uwielbiam. Ponoć teoria jest taka, że jak się jest młodym, to ma się dużo kubków smakowych i z czasem niby te kubki znikają i nam coś lepiej smakuje. Do dzisiaj mam tak, że nie jem zupy mlecznej. O Jezus Maria, kuźwa, to jest trauma z dzieciństwa. A tak poza tym jestem wszystko jedzący. Lubię mięso, lubię nabiał, więc nie mam z tym najmniejszego problemu. Jak postępy na siłowni, pytacie? Kurczę, trzy miesiące za mną. Pełne potu, wyrzeczeń, liczenia kalorii, ale po sobie widzę, że ta zmiana jest. Wy też ocencie. Nie wiem, czy w tym momencie już ten materiał wyszedł z siłowni, bo wiem, że jest na montażu. Jeżeli nie, no to zaraz będzie. Ja się czuję coraz lepiej. Dużo znajomych mi mówi. Nie, no widać. Wy też zresztą gdzieś tam na niektórych materiałach mówicie, ej, jest różnica. Wejdźcie, zobaczcie. Jeżeli nie, to wyczekujcie materiału z podsumowaniem mojej trzymiesięcznej zmiany. Lubię siłownię. Jest to coś, kurczę, naprawdę dla mnie, co się wpisze w mój taki rytm tygodniowy. Nie to, że będę chodził trzy razy w tygodniu, ale postaram się przynajmniej te dwa, utrzymać ten rytm. Pojawiło się jeszcze pytanie, ile rekord na klatę jednorazowo? Moi drodzy, ja ważę niedużo, sześćdziesiąt pięć kilo, a na klatę jednorazowo siedemdziesiąt. Jak moje samopoczucie po tak dużych zmianach w związku z kanałem? Pozdrawiam. Trudne to jest strasznie pytanie na to, żeby odpowiedzieć, jak tam moje samopoczucie. Ja ogólnie czuję się bardzo komfortowo, bardzo dobrze. To wam najłatwiej jest ocenić, czy ta zmiana jest na plus, czy na minus. Piszcie w komentarzach, jak uważacie. Czy zmiana na plus, czy na minus. Czy na sto tysięcy subskrypcji zgolisz głowę na łyso? Nie. Ale poproszę Przema, żeby w tym momencie, dla tych, którzy są ciekawi, jak wyglądam na łyso, to proszę teraz mnie tam przerobić w Photoshopie. Oto tak się prezentuje.
Tak wyglądam na łyso. Yy, to już jest odhaczone. Co wy macie z tym goleniem głowy na łyso? To nie ten kanał. Kulek też nie będzie. Testowania restauracji też nie będzie, bo o to pytacie. Nie jestem ekspertem, żeby na ten temat się wypowiadać. Uważam, że w wypowiadaniu się na temat restauracji można coś powiedzieć, czy ci smakuje, czy nie smakuje, ale żeby robić siebie jakiegoś takiego, wiecie, eksperta, to trzeba być ekspertem w danej dziedzinie. Tu jeszcze Paula pyta, jak, jak działać się na swoim. Bardzo dobrze mi się działa. Działanie na swoim daje bardzo dużo korzyści, ale działanie w dwójkę też daje pewne korzyści. I to, i to ma, niesie ze, swoją, ze sobą naprawdę różnych pól, ale ostatecznie co na swoim, to na swoim, co nie? Bo są pytania, gdzie, gdzie, jakie wyzwania, co będziesz robił, czy będzie coś od A, punktu A do punktu B? Pewnie, że będzie. Ciepło się zaczyna, więc mocno się uruchamiam, bo to jest sezon, sezon tak naprawdę dla mnie. Konkretnie planuję w lipcu żaglówką popływać po Bałtyku. No i będę chciał realizować odcinki z widzami. Uważam, że to jest coś zajebistego, bo tak naprawdę te materiały tworzę dla was, więc fajnie jest i myślę, fajnie jest też oglądać jednego z was, który ze mną albo rywalizuje, albo pojedzie w różne miejsca. Także wbijajcie na kanał nadawczy, wbijajcie na Instagrama, bo tam będę tych osób poszukiwał. Jeżeli już na ten moment wiesz, że chciałbyś wystąpić u mnie w odcinku, to formularz i informacje, jak to zrobić, są w opisie. Co jest najtrudniejsze w prowadzeniu kanału? Kurczę, nie zastanawiałem się nad tym wcześniej. Ja myślę, że planowanie chyba to jest taki element niezbędny przy prowadzeniu kanału. Tak jak tutaj na przykład w moim przypadku muszę wiedzieć, że ułożenie największego zestawu Lego zajmie mi kilka dni i muszę być na to przygotowany wcześniej, czyli takie planowanie w przód, co, co trzeba zrobić, żeby to było płynne i systematyczne. To jest chyba taka jedna z najtrudniejszych rzeczy w moim przypadku. No i oczywiście to, żeby to było dla Was atrakcyjne, to chyba jest najtrudniejsze, ale pamiętam o tym, że tworzę materiały dla Was. Ja w tym momencie jestem na takim etapie próbowania różnych rzeczy. Nie ograniczam się, to co chcę robić, to co uważam, że jest słuszne i nie chciałbym być twórcą, który będzie tworzył tylko i wyłącznie dla wyświetleń. A, jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem, a o którą chciałbym Was zapytać, moi drodzy. Teraz tak mi przyszło do głowy, bo cały czas zastanawiam się nad live'ami. Piszcie, czy wchodzilibyście, co byście chcieli na takich live'ach, jakie tematy poruszać, czy tak ogólnie porozmawiać, czy chcielibyśmy w coś zagrać, czy chcielibyśmy, nie wiem, coś, czegoś się nauczyć, albo z czymś porywalizować. Jestem, kurna, otwarta księga. No ale co, tu zmierzamy chyba do tych pytań na koniec, yy, gdzie zadajecie pytania odnośnie mojego byłego wspólnika, czyli Dymitra. Czy mam kontakt z Dymitrem? Pytanie kolejne. Czy masz w planach prowadzić wywiady? Zagości Dymit w teleturniejach? Co dokładnie spowodowało koniec współpracy? Czy wasze relacje z Dymitrem po tych kilkunastu tygodniach nagry... Jak wasze relacje? To, moi drodzy, jest dużo pytań, ale odpowiedzi, odpowiedź będzie niezbyt skomplikowana. Tych relacji po prostu nie ma. Nie odzywamy się do siebie, nie kontaktujemy się, a jeżeli już trzeba, to tylko w związku ze sprawami, które dotyczyły spółki, więc e, nasze drogi zupełnie się rozeszły, każdy poszedł swoją i chyba nikt nikomu nie wadzi. Ja też nie jestem osobą, która, nie wiem, będzie coś wypominała albo coś robiła. To, co mieliśmy sobie wyjaśnić, wyjaśniliśmy. To, co mieliśmy ze sobą, nie wiem, jakieś tam rzeczy, które wymagały jakiegoś tam rozwiązania, zostały rozwiązane. I, i po prostu, no słuchajcie, no tak jak przez tyle lat człowiek...
Ale kontakt z chłopakami jest pozostałymi.
Tak, ale jeżeli chodzi o całą ekipę, to nie mogę powiedzieć, bo to jest tak, że yy, jakby nikt się na mnie nie obraził, nie? Ani nikomu nic złego nie zrobiłem, więc, więc yy, tak jak było, tak jest. I czy jestem kibicem F C Barcelony? Mój syn jest. Więc ja od razu też, tak. A, i tu jest fajne pytanie. O Dymitra pewnie dużo osób pytało. To, <laughs> to zadam pytanie o co innego. Jak ci się podoba YouTube, YouTube'owanie? Kurczę, jak sami widzicie, kanał się rozwija, różne treści są tworzone. Staram się też, jak mówiłem wcześniej, trochę eksperymentować z różnymi rzeczami, sprawdzić, co też wy chcecie obejrzeć. Także czytam komentarze, jeżeli macie jakieś sugestie, w porządku. Jeżeli chodzi o moją sylwetkę przed kamerą, czuję się coraz bardziej komfortowo. Z początki to tak jak tam miałem feedback od różnych osób, gdzieś tam, a widać, że nie jesteś do końca sobą, stresujesz się i tak dalej. Dla mnie najgorszą rzeczą w nagrywaniu YouTube'a to jest, moi drodzy, i to, yy, to jest w stanie Przemo potwierdzić, to jest nagranie rzeczy, którą trzeba przeczytać.
O Jezu, tak.
No, te wszystkie wstawki jak y, dzisiaj mam wyzwanie takie i takie, ja po prostu trochę nadinterpretowuję to wszystko i staram się z tego zrobić, a muszę, muszę po prostu wrzucić na P N Luz. Po prostu odpalam kamerę i to mówię, nie czytam, tylko to mówię i to jest dla mnie złote rozwiązanie, złoty środek. Ostatnie pytanie. Czy jesteś szczęśliwy obecnie? Jestem. Dziękuję bardzo. Do następnego odcinka. Na razie, papa. Spodobało się i chcesz więcej? Żaden problem. Na lewo najnowszy film, z prawej moja propozycja dla Ciebie. Pamiętaj, Team Łukasz zawsze subskrybuje.